Strawberry.
Dzień dobry, dobrze obywatele, dobry wieczór, dobry obywatele, to słuchajcie. Chciałem się bardzo ładnie z wami przywitać, ale niestety dostałem informację o próbie zabójstwa. I to jest bardzo poważna sprawa i ja na coś takiego nie mogę dopuścić. Słuchajcie, pan reżyser mówi, że to jest dość istotne, bo równolegle z moim dyżurem praktycznie był dyżur Pączkowskiego i on tylko wrócił, oddał mi orzeszka i wiecie, i to tak wyglądało. Halo! Kto jest zabójcą? Gdzieś tu coś się dzieje.
Hey, what the fuck? That ain't good.
Halo?
Yeah, what's crack?
Proszę pani?
Later and show you. Shit. Don't be giving me that shit. I mean, you know she just my baby mama.
Dobra, nieważne.
We have a traffic alert in
Come on, baby.
O, coś ze samochodem.
Strawberry for a hit and run.
Dobrze, to tak jak mówiłem, pan reżyser w poprzednim odcinku was o coś prosił. Niestety jeszcze tego nie sprawdził, ale z tego, co mi mówił przed wyruszeniem na mój, tutaj, że tak powiem, dzień służby, no wtedy też można. Co mi mówił, to mówi, że no, troszeczkę to poprawił ten system. Kliknięcia powinny być delikatnie głośniejsze, jeżeli o to chodzi, powinno je bardziej słychać, ale jednak wciąż są wyizolowane w dużym stopniu, a mnie nie powinno, że tak powiem, przerywać. A może poczekajcie, zadzwonię zaraz do niego. Nie. No to poczekajcie, to użyję policyjnego radio. Halo, halo! Panie reżyserze, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Salman, siemanko ludziska. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, a raczej Pączek mówił z mojej notatki, głupek nie potrafi się doczytać. I tak jak ja wam,
Attention, this is dispatch. Approach with caution.
tak jak ja was teraz proszę, chciałbym, żebyście dali mi znać, jak tam jakość audio, jeżeli chodzi o właśnie te odcinki. Pod poprzednim wiem, że było troszeczkę gorzej. Z tego dość prostego powodu, że podejrzałem sobie troszeczkę wcześniej, jak to wygląda. I wiem, że to wygląda troszeczkę gorzej niż teraz na przykład. Ale w tym odcinku mam nadzieję, że będzie właśnie lepiej.
Officers report a possible 148 in Pillbox Hill.
Wzywamy powietrze.
We have units requesting helicopter support over Pillbox Hill.
Wiem, że w tym odcinku jest lepiej, bo naprawdę przez pół godziny, godzinę siedziałem w Reaperze.
Air support is en route.
Przez pół godziny, godziny siedziałem w Reaperze i naprawdę starałem się to naprawić.
Oh, fuck.
LSPD, get down on the ground! Stop right there! LSPD, hands up!
Starałem się to naprawić i myślę, że mi się udało. Więc napiszcie mi w komentarzach.
Not so fast!
Myślę, że teraz
Let me see those hands!
Suspect is heading east.
Get out of here.
powinno być po prostu lepiej. Także naprawdę was proszę, żebyście napisali w komentarzu. Nawet jeżeli, nie wiem, nie piszecie komentarzy, ale macie konto, to ja was proszę, żebyście tylko ten raz zrobili wyjątek.
Jackass.
Okej, okej. No, to John,
We have a wanted felon on the loose in Burton.
wracaj do pracy.
Target is on foot.
Dziękuję, dziękuję. Tutaj w tej chwili się zajmujemy tymi kryminalistami. Dobra. Proszę do mojego radiowozu. Już, do środka.
Get in the car!
Dobrze, dziękuję. Ja już tutaj może tymczasem wezwę sobie do odholowania. Dzień dobry, potrzebny mi tow truck. Okej, dziękuję. Podnoś się. Dobrze, no to mam nadzieję, że tam pan reżyser wszystko wam objaśnił. Bo jednak, no po prostu, no, nie chcę, żeby mi przeszkadzano w pracy.
In the back, nice and slow.
To było dziwne. No, zamknijcie się drzwi. O! A jeszcze tylko teraz tak. Włączmy sobie silnik na stałe i wyznaczmy drogę do miejsca od aresztowania. No niestety, poprzednio mieliśmy więcej tych miejsc i mogliśmy ich odwozić praktycznie po całym mieście, ale niestety wyniknęły z tego pewne komplikacje. Mianowicie, no pan reżyser tłumaczy, że... Oj, wybaczcie. O, już, przepraszam, przepraszam najmocniej. Pan reżyser tłumaczy to tym, no że po prostu, no, wywalało mody. No nie da się tego inaczej powiedzieć. No. <clears throat> Tak więc, no niestety, jeżeli chcemy odwieźć więźniów, to musimy po prostu przyjeżdżać do głównej komendy. Mamy nadzieję, że wkrótce, no, zostaną przywrócone tamte inne punkty, bo jednak, wiecie, przejeżdżać przez całe miasto tylko po to, żeby takie łajzy odwieźć, no to średnio dobra robota. O, od razu dwóch wzięli, to dobrze.
Citizens reporting a motor vehicle accident in La Mesa.
Stłuczka? Nie, nie, to wyślemy kogo innego. Chociaż...
No co tam mi szkodzi raz pojechać, kurczę. No w końcu jestem LSPD, no wiecie, no. Czasami wypada popracować na takich tych mniejszych warunkach, uwaga, tych mniejszych warunkach, no bo jednak, wiecie, o to chodzi, żeby szerzyć dobro. I to jest właśnie powód, dla którego jestem policjantem. Bo mi mama mówiła od małego: Johnny, pamiętaj, jeżeli ty będziesz dobry dla innych, to to do ciebie wróci i inni będą dobrzy dla ciebie. I ja sobie to zapamiętałem, bo moja mama to była bardzo dobra kobieta. Ale w policji nie służyła, nie.
LSPD, nobody move!
Proszę pana, bo ja panu zaraz bułę dam. Proszę poczekać, drogie panie. Te informacje o tak, o pojazdach. Proszę pani dokumenty.
Kifflom.
Dziękuję. Pani jest... Już, już, sprawdzam. Riley Walkers. Dzień dobry, proszę. Dobrze, pani Riley Walkers, tam w miarę wszystko. Kolego!
Your mother should have swallowed you. That shit ain't real.
Kolego! Teraz ta pani. Pani dokumenty też poproszę. Angela Austin. Angela Austin.
Holy shit!
Cóż, no niby obie panie są tutaj.
Hi!
Wow! Zobaczmy, czy jest pani pod wpływem alkoholu. Pani jest trzeźwa. Ale pani może być pod wpływem narkotyków. Zaraz tylko sprawdzimy jeszcze tą drugą panią. Op! Najpierw pod względem alkoholu. Tak, pani jest tutaj ładnie. O, dobrze, w takim razie.
Stay out of trouble.
Dobrze, pani może odjechać, tylko proszę na siebie uważać.
Bad vibes, man!
Ale pani pójdzie ze mną.
You're a moron. Dude.
Już, proszę się poddać.
Stop right there!
Stawianie oporu jest bezcelowe.
Pojedziemy z panią na naszą komendę, tam nasza ekipa laboratoryjna sprawdzi, czy jest pani faktycznie pod wpływem narkotyków. To wszystko zostanie ustalone w przeciągu najbliższych 3 dni roboczych. Proszę za mną do radiowozu. Dobrze.
Wow!
Proszę wsiadać.
Get in the car!
Ja jeszcze pani sprawdzę samochód, tylko dla pewności.
Mierda.
Dobra, nie ma nic interesującego. Dobrze, no to odwieziemy tą miłą panią. To było bardzo ciekawe, bo słuchajcie, ja zapomniałem o tym, że mam taką możliwość, żeby sprawdzać, czy dobrzy obywatele Los Santos są pod wpływem alkoholu, narkotyków lub czy są ranni.
We have a traffic alert in La Mesa for narcotics in transit.
Uuu. Mamy podejrzenie o przewozie narkotyków i to jest bardzo ważna już sprawa. No mam nadzieję, że to się nie skończy tak, że będę musiał do kogoś strzelać, bo ja, słuchajcie, jestem policjantem naprawdę z powołania. Ja nie marzyłem o tym, żeby być policjantem. Po prostu nie miałem innego celu w życiu.
What the fuck?
I wstąpiłem do policji i teraz chcę szerzyć dobro, a nie krzywdzić ludzi. Jak to niektórzy robią, ale to jest inna sprawa, to jest ich sumienie.
Waste of space.
Dobrze.
Attention, this is dispatch. Approach with caution.
Dzień dobry, proszę się zatrzymać.
We have a 148 in La Mesa.
Stać!
LSPD, get down on the ground! You piece of garbage.
Na ziemię!
Not so fast!
Proszę się nie ruszać. O, proszę. Proszę bardzo. Znaleźliśmy przy panu narkotyki. Zaraz zobaczymy, czy ma pan coś w samochodzie. No podejrzewam, że prawdopodobnie też coś będzie. Niestety tutaj nic nie ma. Może w bagażniku? Zobaczmy, może ma pan coś ciekawego w bagażniku dla nas? Niestety nie. No ale dobrze, miał pan przy sobie narkotyki, więc zgłaszamy to do prokuratury.
Tak. Danny Remington. Został pan uznany winnego za niebezpieczne prowadzenie, stawianie oporu i handel narkotykami na wysoką skalę. Został pan skazany na 21 lat pozbawienia wolności. O, i zebrałem wszystkie dowody. Bardzo się z tego powodu cieszę.
Attention, this is dispatch. We are code 4.
Do więzienia już.
No further units required.
Dobrze, odwieziemy tą panią, tak jak mówiłem. <laughs> Ale to jest fajne. No ale dobrze, jedziemy odwieźć tą panią. Tak, tak.
Don't like work?
I słuchajcie, zaraz zobaczymy, co ciekawego będziemy jeszcze robić. No, ja mam tutaj, słuchajcie, powiem wam szczerze, że wy tego nie widzieliście, ponieważ ten materiał został uznany za zbyt kontrowersyjny, a pan reżyser uznał, że jest badziewnej jakości, więc go usunął. Ale no, raz mi się zdarzyło, że Orzeszkowi stała się krzywda i obrońcy praw zwierząt się wczepili, więc nie mogliśmy tego pokazać tutaj, a na antenie. No ale spokojnie, teraz jest wszystko dobrze.
You can't just take from me! Damn it.
No okej. Dobrze.
We have a drug deal in Chamberlain Hills.
Handel narkotykami. O nie. To są dzielnice gangów. Ja słyszałem, że Pączek miał z tymi tam są dwa gangi. Jest The Families i Ballas. Ja właśnie miałem styczkę z meksykańskimi gangami, jak możecie pamiętać. Na moim celowniku są właśnie Varios Los Aztecas i Los Santos Vagos. To są dwa meksykańskie gangi i ja bardzo ich osobiście nie lubię, ponieważ oni są niezwykle brutalni i niebezpieczni. Kiedy no właśnie Vagosi, przepraszam, Ballasi i The Families konkurują głównie między sobą, więc aż tak niebezpiecznie nie jest jak w przypadku Vagosów i Los Aztecas. Dobrze, tutaj gdzieś powinno dochodzić do transakcji, żeby ich tylko nie wystraszyć, bo wiecie, czasami tak bywa, że po prostu ci dzielni handlarze narkotyków się płoszą i po prostu uciekają przed policją. A jednak organy ścigania są na tyle silne, że złapiemy ich.
Madre de Dios! I'm gonna beat the shit out of you!
Let me see those hands!
Stop right there!
Jednego chociaż mamy, to jest sukces. Drugiego zobaczymy, czy damy radę aresztować. Kurczę, nie pomyślałem do końca nad tym, mogliśmy Orzeszka zabrać. To Orzeszek by złapał tego drugiego. Ha?
In the back, nice and slow.
Shut me up.
What was that?
That's my last time.
Dobra, złapiemy go jeszcze. Nie wiemy, czy ten, którego mamy teraz z tyłu, to jest dealer, czy tylko kupiec. Nie, nie, nie chcę, żebyś mi teraz zrobiła dobrze. Nie. Ja jestem policjantem i mam żonę i jestem na służbie. Orzeszek. Oj, przepraszam. Trzeba po nogach.
Oh my God.
Orzeszek.
I'm out of ammo!
Dobra, nie.
Oh, Jesus!
No cóż, no. Dobra, Orzeszek, idziemy w takim razie. No cóż, no. Niestety. Chodźmy, Orzeszku. Ja tylko użyję tutaj mojej czarnej magii. Dobrze.
1 Adam 12. We've got a 211, respond code 3.
Copy that. We're in the vicinity.
Chodź, Orzeszku. No nie poszło to do końca po mojej myśli, jakbym chciał, no niestety. Ale dobrze, no niestety, no widzicie. To jest to, co mówi pan reżyser, to nie do końca działa tak, jak należy. Dlatego wcześniej mieliśmy urlop. No i niestety jestem zmuszony odwieźć tylko tego pana i się z wami pożegnać, bo tylko do tego jestem uprawniony. Orzeszku, przypilnuj tamtego pana. Z drogi, policja. Dobrze, odwieziemy tego pana i no niestety będziemy zmuszeni zakończyć dzień służby. Z tegoż to powodu, że no niestety, ale zepsuła nam się baza danych i nie jesteśmy w stanie po prostu prowadzić rejestru przestępców. Dlatego jeżeli chodzi o takich ludzi jak ja, to ja w takich momentach nie pracuję. Wyruszałem służby, które są do tego uprawnione, a niestety do takich służb ja nie należę. Więc przykro mi, ale takie są procedury. Dobrze. Proszę się tym panem zająć. Kolego, zostań.
No dobrze. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzień mojej pracy. Ja idę się przebrać, idę na jakąś kawę. No, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, no to oczywiście wyraźcie swoje zadowolenie. Pamiętajcie o co prosił... O co prosił was pan reżyser. I wybaczcie, ale jestem sfrustrowany tym, że już muszę kończyć pracę. No więc to by było na tyle. Pamiętajcie, o co prosił was pan reżyser i to by było na tyle. Do zobaczyska, ludziska. <laughs> Narka.